Warszawa. Bolesna cisza przerwana. Po tygodniach milczenia, po tragicznym odejściu jednej z najbardziej znanych i uwielbianych postaci polskiego świata filmu i mody, Renata Gabryjelska w końcu przemówiła. Niezwykle osobista i emocjonalna wypowiedź ujawnia głęboki ból po stracie Agnieszki Maciąg, kobiety, która przez lata nie tylko zachwycała ekranem, ale stała się symbolem elegancji, odwagi i niezłomnej pasji artystycznej. Agnieszka Maciąg, aktorka, modelka, ikona stylu i jedna z najjaśniejszych gwiazd polskiego kina, nagle odeszła w tragicznych okolicznościach. Jej śmierć wstrząsnęła nie tylko branżą filmową, ale także całym społeczeństwem. W ciągu kilku godzin po katastrofie media obiegły doniesienia, a social media wypełniły się wyrazami szoku, niedowierzania i żalu od tysięcy fanów, którzy przez lata śledzili jej karierę i podziwiali zarówno talent, jak i osobowość. Nie brakowało głosów artystów, kolegów z planu i projektantów mody, którzy wyrażali głęboką rozpacz i podkreślali, jak wielką stratą dla kultury i sztuki była nagła utrata tej niezwykłej kobiety. Przez wiele tygodni po tragedii Renata Gabryjelska unikała mediów, nie udzielała wywiadów, nie pojawiała się publicznie. Wybór milczenia nie był jednak oznaką obojętności, wręcz przeciwnie. Dla bliskich i przyjaciół był to czas żałoby, refleksji i próby uporania się z niewyobrażalnym bólem. W końcu jednak w ekskluzywnym wywiadzie Gabryjelska zdecydowała się zabrać głos. Jej słowa, pełne szczerości i emocji, ujawniają, że Agnieszka Maciąg była dla niej kimś więcej niż tylko współpracownikiem. Była prawdziwą przyjaciółką, osobą, z którą dzieliła radości, wyzwania i najintymniejsze momenty życia zawodowego i prywatnego. Potrzebowałam czasu, aby stawić czoła tej stracie. Agnieszka nie była jedynie koleżanką z pracy, była moją przyjaciółką na dobre i na złe. Jej odejście zabrało mi część mnie samej, wyznała Gabryjelska, z trudem powstrzymując łzy, które odzwierciedlały zarówno osobistą tragedię, jak i dramatyczny wymiar całej sytuacji. Publiczność zareagowała natychmiast. Internauci, fani i miłośnicy twórczości Maciąg w tysiącach komentarzy i postów wyrażali wsparcie dla Gabryjelskiej, podkreślając, jak wielką pustkę po sobie pozostawiła zmarła aktorka. Wielu z nich przyznawało, że przez lata Agnieszka była dla nich symbolem siły, elegancji i autentyczności, a nagła strata wywołała falę smutku i zadumy. Media, od największych serwisów informacyjnych po blogi kulturalne, śledziły każdy ruch Renaty, podkreślając dramatyczny kontrast między blaskiem kariery a cieniem osobistego żalu. Tragiczne wydarzenia tego rodzaju zawsze odbijają się szerokim echem, zarówno w świecie celebrytów, jak i wśród zwykłych odbiorców sztuki.
Każdy komentarz, każdy wpis w mediach społecznościowych, każda reakcja znajomych i współpracowników Gabryjelskiej tworzy obraz głębokiego wstrząsu, jakiego doznała cała społeczność artystyczna. W tym kontekście oświadczenie Renaty nie jest jedynie wyrazem żalu, lecz także symbolicznym momentem, w którym prywatny ból staje się wspólnym doświadczeniem całego środowiska i fanów, którzy przez lata podziwiali Agnieszkę Maciąg za talent, wdzięk i niezwykłą osobowość. Dziennikarze i eksperci branżowi szybko zauważyli, że słowa Gabryjelskiej wnoszą do dyskursu publicznego nie tylko element osobistej żałoby, ale również refleksję nad tym, jak nagłe tragedie w świecie artystycznym wpływają na bliskie relacje, zaufanie i poczucie bezpieczeństwa w środowisku twórczym. To przypomnienie, że za każdym blaskiem, za każdą sukcesywną rolą i aparatem fotograficznym kryją się prawdziwe emocje, prawdziwe więzi i nieoceniona wartość przyjaźni, komentowali krytycy i współpracownicy. Wśród licznych reakcji publicznych szczególną uwagę zwróciły także głosy fanów, którzy podkreślali, jak bardzo śmierć Agnieszki Maciąg wstrząsnęła ich życiem emocjonalnym. Wielu z nich publikowało wspomnienia, zdjęcia, fragmenty wywiadów i momenty z filmów, w których aktorka pokazała niezwykłą charyzmę i autentyczność. W tym kontekście oświadczenie Gabryjelskiej zyskało charakter rytuału pożegnania, momentu, w którym wszyscy mogli wspólnie przeżywać stratę, jednocześnie wyrażając szacunek i miłość dla osoby, która odcisnęła niezatarte piętno na polskiej kulturze. Dzisiejsze słowa Renaty Gabryjelskiej nie kończą tej historii. Przeciwnie, otwierają nowy rozdział w opowieści o przyjaźni, żałobie i sile wspólnoty. To pierwszy moment, w którym publiczność i media mogą zajrzeć za kulisy dramatycznych wydarzeń, które do tej pory pozostawały zakryte, pełne milczenia i niewypowiedzianych emocji. Teraz, gdy Gabryjelska zdecydowała się podzielić swoim bólem, wszyscy mogą lepiej zrozumieć wymiar straty i znaczenie więzi, które kształtują życie artystów poza ekranem i sceną. Słowa te wywołały natychmiastową falę komentarzy, zarówno w mediach tradycyjnych, jak i w sieci. Odnajdujemy w nich nie tylko żal, lecz także siłę i odwagę, by mówić o emocjach, które dotąd były skrywane. Każdy fan, każdy dziennikarz, każdy współpracownik śledzi teraz kolejne ruchy Renaty, z zapartym tchem oczekując, jak dalej będzie wyglądała jej podróż przez smutek, wspomnienia i odbudowę po stracie przyjaciółki. Wkrótce przedstawimy kolejne szczegóły z tej wyjątkowej i bolesnej historii, pełne emocji, napięcia i refleksji nad tym, jak nagła śmierć jednej osoby może wstrząsnąć całym środowiskiem artystycznym i pozostawić ślad w sercach tysięcy ludzi. Pozostańcie z nami, bo ta historia dopiero się zaczyna, a każdy jej fragment odsłania nieznane dotąd oblicza życia, przyjaźni i straty. W swoim najnowszym, pełnym emocji wywiadzie Renata Gabryjelska nie ukrywała głębokiego żalu. Potrzebowałam czasu, aby stawić czoła tej stracie. Agnieszka nie była jedynie współpracowniczką, była moją przyjaciółką na dobre i na złe.
Jej odejście zabrało mi część mnie samej. Te słowa wypowiedziane ze ściśniętym gardłem natychmiast obiegły media, stając się punktem wyjścia do niekończących się komentarzy w serwisach informacyjnych i mediach społecznościowych. Śmierć Agnieszki Maciąg wstrząsnęła całą Polską. Informacja o tragedii pojawiła się najpierw w mediach społecznościowych, a szybko podchwyciły ją największe serwisy informacyjne. Robert Wolański, mąż i wieloletni partner życiowy artystki, zamieścił poruszający wpis, który niemal natychmiast stał się wiralem. Dziś moje słońce zgasło. Światło, które odmieniło moje życie, dało mi miłość, siłę, wiarę i zaufanie, odeszło. Światło, które oświetlało naszą wspólną drogę, sens życia, dom i miejsce na ziemi. Teraz to ty jesteś światłem. Bądź wolna, bo zawsze kochałaś wolność. Zawsze będę widział twoje oczy pełne miłości. Radość i pełnia życia pozostaną we mnie na zawsze. Słowa te poruszyły tysiące ludzi. Od najbliższych przyjaciół, przez fanów, aż po dziennikarzy, którzy podkreślali niezwykłą głębię osobistego żalu. W odpowiedzi na wiadomość o śmierci Agnieszki komentarze internautów w mediach społecznościowych pojawiały się lawinowo. Setki postów wyrażały niedowierzanie, szok i ogromny smutek. Fani dzielili się zdjęciami z jej udziałem, fragmentami wywiadów i występów, wspominając jej niepowtarzalny styl, charyzmę i niezwykłą obecność na ekranie. Nie mogę uwierzyć, że jej już nie ma. To była nasza gwiazda, nasza inspiracja, pisały setki osób, w tym młode kobiety, które traktowały Agnieszkę jako wzór elegancji i siły. Tank, który odbył się w Warszawie w kościele Świętego Jana, był wydarzeniem niezwykle poruszającym. Już od wczesnych godzin porannych przed świątynią gromadzili się ludzie, setki fanów, przyjaciół, współpracowników i przedstawicieli mediów. Wszyscy trwali w napięciu, nie mogąc uwierzyć w nagłą stratę jednej z najjaśniejszych postaci polskiej sceny artystycznej. Nastrój był pełen powagi i skupienia, a liczne świece, zapalone przed wejściem do kościoła, rzucały ciepłe, migotliwe światło na twarze zgromadzonych, tworząc niemal sakralną atmosferę żałoby. W trakcie ceremonii pojawiały się kolejne emocjonalne momenty, które natychmiast trafiały do relacji dziennikarskich i relacji na żywo w mediach społecznościowych. Znani aktorzy, projektanci mody i dziennikarze przemawiali, wspominając zarówno wyjątkowy talent Agnieszki, jak i jej niezwykłą osobowość. Jeden z kolegów aktorki, z trudem powstrzymując łzy, powiedział: Agnieszka była jak światło w ciemności, zawsze obecna, zawsze wspierająca, zawsze prawdziwa. Jej odejście to strata, którą odczujemy przez całe życie. Równocześnie fotografowie uwieczniali sceny pełne emocji, ujęcia zbliżeń twarzy płaczących fanów, dłoni trzymających zapalone świece, a także subtelnych gestów współpracowników, którzy pożegnali się z artystką w absolutnej ciszy.
Każdy szczegół, każdy gest był analizowany przez media i natychmiast komentowany w sieci. To nie był zwykły pogrzeb, to był dramat, którego świadkiem była cała Polska. Wśród zgromadzonych uwagę przyciągały także niewypowiedziane wcześniej sygnały i detale, które teraz, w obliczu tragedii, nabierały nowego znaczenia. Niektórzy fani zauważali w archiwalnych wywiadach Agnieszki drobne wskazówki dotyczące jej osobistych zmagań i trudności, które wcześniej umknęły uwadze mediów. Teraz, w kontekście śmierci, te drobne fragmenty rozmów i zdjęcia z planu nabrały dramatycznego wymiaru, jakby retrospektywna układanka odsłaniała prawdziwe oblicze tragedii. Media ogólnopolskie prowadziły relacje minutowe, często na żywo transmitując wejście do kościoła, reakcje tłumu i fragmenty ceremonii. Komentatorzy podkreślali wyjątkowy wpływ Agnieszki Maciąg na polską kulturę, jej wkład w kino i modę, a także niepowtarzalną więź z fanami, którzy w tych dramatycznych chwilach jednoczyli się w uczuciu straty i żalu. Nie zabrakło również opinii ekspertów psychologii mediów, którzy zwracali uwagę na to, jak nagłe tragedie celebrytów wpływają na społeczną świadomość i emocje fanów. Według nich publiczna żałoba staje się swoistym rytuałem, w którym miliony osób wirtualnie uczestniczą w pożegnaniu ukochanej gwiazdy, przeżywając emocje tak głębokie, jakby była ona członkiem rodziny każdego z nich. Tank Agnieszki Maciąg był więc nie tylko pożegnaniem aktorki i modelki, stał się narodowym wydarzeniem emocjonalnym, które wstrząsnęło opinią publiczną, mediami i środowiskiem artystycznym. Każdy szczegół ceremonii, od subtelnych gestów po dramatyczne wypowiedzi bliskich, podkreślał skalę tragedii i nieodwracalną stratę, której nie da się zapomnieć. Warszawa. Choć tragiczne wydarzenia ostatnich tygodni wstrząsnęły całą Polską, nie sposób mówić o Agnieszce Maciąg, nie wspominając jej niezwykłej kariery, która już w latach dziewięćdziesiątych uczyniła ją jednym z najbardziej rozpoznawalnych i wpływowych polskich modeli na świecie. To właśnie wtedy Agnieszka, młoda, pełna energii i charyzmy, zaczęła kreować swoją legendę w świecie mody, stając się symbolem elegancji i profesjonalizmu, który dziś pozostaje niezapomniany. Już w pierwszych latach kariery Agnieszka zyskała miano polskiej supermodelki, błyskawicznie zdobywając uznanie na międzynarodowych wybiegach. Jej kroki można było śledzić na wybiegach w Nowym Jorku, Mediolanie i Paryżu, gdzie współpracowała z najbardziej prestiżowymi agencjami modelingowymi świata, takimi jak Elite, Paryż, Mediolan czy Berlin Models. Każde jej pojawienie się na wybiegu wywoływało zachwyt krytyków mody i fanów, a zdjęcia z pokazów publikowane były w najlepszych magazynach, podkreślając jej niepowtarzalną urodę, elegancję i profesjonalizm. Nie sposób pominąć także wpływu, jaki Agnieszka wywarła na media drukowane. Jej zdjęcia pojawiały się w prestiżowych magazynach takich jak Elle, Twój Styl, Viva czy Pani.
To właśnie tam polska modelka pokazała nie tylko talent do pozowania, ale i zdolność do kreowania własnego wizerunku, który zainspirował pokolenia młodych kobiet marzących o karierze w świecie mody. W każdym ujęciu można było dostrzec jej wyjątkową pewność siebie, naturalność i magnetyzm, które sprawiały, że zdjęcia Agnieszki stawały się ikoniczne i natychmiast rozpoznawalne w branży. Jednak sukces Agnieszki nie ograniczał się wyłącznie do wybiegu i sesji zdjęciowych. Po latach intensywnej pracy w modelingu postanowiła rozszerzyć swoje horyzonty i spróbować sił w innych dziedzinach sztuki i mediów. Jej talent i ciekawość świata zaprowadziły ją na plan filmowy, gdzie zadebiutowała jako aktorka, a także do studia telewizyjnego, w którym prowadziła programy i dzieliła się swoim doświadczeniem. Kolejnym krokiem było pisanie. Agnieszka została autorką książek, artykułów i bloga, w których poruszała tematy zdrowego stylu życia, samorozwoju i duchowości. Dzięki temu zyskała opinię kobiety wszechstronnej, kreatywnej i inspirującej, która potrafiła połączyć świat mody z kulturą i sztuką, tworząc własną, niepowtarzalną markę osobistą. Wielu komentatorów i fanów podkreślało, że to właśnie wszechstronność Agnieszki Maciąg sprawiła, że stała się ikoną kultury w Polsce. Nie była tylko modelką, była autorytetem, przewodnikiem duchowym i inspiracją dla wielu kobiet, które podziwiały jej sposób życia, wybory zawodowe i nieustanne dążenie do samorozwoju. Jej książki o zdrowym stylu życia, medytacji i równowadze emocjonalnej były czytane przez tysiące kobiet w całym kraju, które traktowały Agnieszkę nie tylko jako gwiazdę ekranów i wybiegów, ale jako prawdziwy wzór do naśladowania. Warto również przypomnieć niezwykłe momenty z jej kariery, które dziś po tragedii nabierają jeszcze większego znaczenia. Każda kampania reklamowa, każdy pokaz mody czy sesja zdjęciowa stawały się wydarzeniem medialnym, przyciągając uwagę prasy i fanów. Zdjęcia Agnieszki z Mediolanu i Paryża, które kiedyś były ekskluzywnie publikowane w branżowych magazynach, dziś pojawiają się w internetowych retrospektywach, pokazując młodego, ambitnego i pełnego pasji człowieka, który zmieniał oblicze polskiego modelingu. Nie mniejsze wrażenie wywarła jej działalność poza światem mody. Agnieszka angażowała się w różne projekty artystyczne, od filmu po literaturę i blogowanie, łącząc swoje doświadczenie z inspiracją dla innych. Wielu obserwatorów podkreślało, że jej obecność w mediach nie była przypadkowa. Każda jej wypowiedź, każde zdjęcie i każdy artykuł niosły przekaz, który wzbudzał emocje, prowokował do refleksji i inspirował do działania. Dzięki temu Agnieszka stała się postacią, która nie tylko kreowała modę, ale również wpływała na kulturę i styl życia tysięcy Polek. Nie można też zapomnieć o jej duchowym i emocjonalnym oddziaływaniu. W późniejszych latach Agnieszka Maciąg była uważana za mentorkę i przewodniczkę w dziedzinie zdrowego stylu życia. Jej książki i artykuły, pełne mądrości i praktycznych wskazówek, stały się punktem odniesienia dla kobiet szukających równowagi między karierą a życiem osobistym, pięknem a samorozwojem.
Wielu jej fanów przyznawało, że dzięki niej odkryli nowe perspektywy, nauczyli się dbać o siebie i odważniej realizować swoje marzenia. Każdy sukces Agnieszki, od międzynarodowych wybiegów, przez prestiżowe magazyny, po własną działalność artystyczną i literacką, budował jej legendę. To nie była zwykła kariera modelki, to była opowieść o kobiecie, która potrafiła przemienić talent w inspirację, a publiczny sukces w osobisty przekaz. Jej historia pokazuje, że Agnieszka Maciąg nie tylko podbiła świat mody, ale również stała się symbolem siły, kreatywności i niezłomnego ducha, który inspirował miliony ludzi, a dziś po jej tragicznej śmierci budzi refleksję nad kruchością życia i nieprzemijającym wpływem prawdziwej pasji. Warszawa. Zanim Agnieszka Maciąg stała się ikoną światowego modelingu i osobowością medialną, jej życie toczyło się w zupełnie innym wymiarze. W codzienności zwykłej, spokojnej, choć nie pozbawionej wyzwań. Urodzona w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w Białymstoku w północno-wschodniej Polsce, Agnieszka dorastała w rodzinie, która nie przewidywała, że jedna z jej córek wkrótce stanie się jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci w świecie mody. Jej dzieciństwo upływało w atmosferze zwykłych obowiązków, szkolnych lekcji i codziennych obowiązków rodzinnych. Choć życie nie obfitowało w luksusy, miało w sobie ciepło i prostotę, które w późniejszym życiu stały się fundamentem jej charakteru. Niezależnego, pracowitego i zdeterminowanego. Już w młodym wieku Agnieszka wykazywała niezwykłą ciekawość świata i wrażliwość artystyczną. Choć uczęszczała do lokalnej szkoły, gdzie podstawowe przedmioty kształtowały jej wiedzę o świecie, jej myśli często kierowały się ku sztuce, estetyce i modzie. To właśnie wtedy, między codziennymi obowiązkami a chwilami zabawy, rozwijała swój wrodzony zmysł do stylu, elegancji i kompozycji wizualnej, który później stał się jej znakiem rozpoznawczym. Po ukończeniu szkoły średniej Agnieszka rozpoczęła studia na Wydziale Prawa Uniwersytetu Warszawskiego. Początkowo wydawało się, że jej droga będzie wiodła ku karierze prawniczej. Kierunek dawał stabilność, prestiż i możliwość bezpiecznej przyszłości. Jednak wkrótce jej pasja do sztuki i mody okazała się silniejsza niż akademickie obowiązki. Agnieszka podjęła decyzję, która zmieniła całe jej życie. Porzuciła prawo na rzecz świata kreatywnego, pełnego wyzwań, błysków fleszy i artystycznych możliwości. To odważne posunięcie, w czasach, gdy kariera w modelingu była jeszcze czymś egzotycznym w Polsce, pokazało jej niezłomną determinację i wiarę we własny talent. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty okazał się punktem zwrotnym w jej życiu. Agnieszka wzięła udział w konkursie organizowanym przez renomowaną agencję Wilhelmina Models z Nowego Jorku. Sukces w tym prestiżowym wydarzeniu otworzył przed nią drzwi do międzynarodowej kariery. Od tego momentu zaczęła otrzymywać propozycje współpracy z agencjami w Paryżu, Mediolanie i Berlinie.
To zwycięstwo nie było tylko triumfem w konkursie modelingowym, było symbolicznym początkiem jej wejścia do świata, który wcześniej znała jedynie z mediów i marzeń. Przejście z życia w spokojnym Białymstoku do wielkich wybiegów i międzynarodowych sesji zdjęciowych wymagało od Agnieszki ogromnej dyscypliny i odwagi. Szybko musiała nauczyć się poruszać w środowisku, w którym każdy gest, każdy uśmiech i każda poza były oceniane przez setki ludzi, a decyzje wpływały na jej dalszą karierę. Pomimo młodego wieku Agnieszka wykazywała niezwykłą dojrzałość, balansując między presją rynku, wymaganiami agencji a osobistym rozwojem. Jej pierwsze wyjazdy zagraniczne były jednocześnie ekscytujące i wymagające. Nowy Jork, Mediolan, Paryż. Każde miasto niosło ze sobą inne wyzwania, inne standardy branży, inne oczekiwania wobec młodej modelki z Polski. Agnieszka szybko dostosowała się do międzynarodowego świata mody, zachowując przy tym swoją autentyczność i osobisty styl, który wyróżniał ją spośród tysięcy innych aspirujących modelek. W tamtym okresie Agnieszka nie tylko zdobywała doświadczenie zawodowe, ale również kształtowała swoją osobowość, uczyła się samodzielności, radzenia sobie z presją i wymaganiami branży, które często były bezlitosne. Jej sukcesy na wybiegach i w sesjach zdjęciowych były owocem ciężkiej pracy, talentu, determinacji i niezwykłej odporności psychicznej, które zbudowały fundament pod późniejszą międzynarodową karierę. Choć jej dzieciństwo było spokojne i zwyczajne, to właśnie te lata ukształtowały w Agnieszce cechy, które później pozwoliły jej odnieść sukces w świecie mody i mediów. Proste wartości rodzinne, dyscyplina szkolna i wrażliwość artystyczna połączyły się w osobowość, która była w stanie sprostać wymaganiom jednej z najbardziej wymagających branż na świecie. Jej droga od Białegostoku do wybiegów Nowego Jorku i Paryża stała się inspiracją dla wielu młodych Polek, które śledziły jej pierwsze sukcesy i marzyły o podobnej karierze. W tym czasie Agnieszka pokazała również, że talent to nie tylko wygląd zewnętrzny. Jej naturalna elegancja, umiejętność pracy przed kamerą i na wybiegu, a także charyzma osobista sprawiały, że szybko zdobywała uznanie w branży i stawała się gwiazdą, którą chcieli widzieć nie tylko projektanci, ale i fotografowie z całego świata. Jej młodość i wczesna kariera były pełne dynamiki, napięcia i nieoczekiwanych wyzwań, które dziś w kontekście całego jej życia ukazują, jak silną, wszechstronną i niezłomną kobietą była Agnieszka Maciąg. Warszawa. W obliczu tragedii, jaką było nagłe odejście Agnieszki Maciąg, nie sposób nie zatrzymać się na chwili refleksji nad jej życiem, dokonaniami i wpływem, jaki wywarła na tysiące ludzi w Polsce i na świecie. Jej historia to nie tylko opowieść o karierze, sukcesach i rozgłosie.
ale przede wszystkim o człowieku, który potrafił inspirować, motywować i zmieniać życie innych poprzez swoje działania, postawę i pasję. Agnieszka Maciąg była osobą, która potrafiła łączyć w sobie wiele światów. Z jednej strony błyszczała na wybiegach Nowego Jorku, Mediolanu i Paryża, współpracując z największymi agencjami i fotografami. Z drugiej nigdy nie zatraciła w sobie empatii, wrażliwości i zdolności do refleksji nad życiem. Każdy jej gest, każde zdjęcie, każdy wywiad były odbiciem autentyczności i siły charakteru, która stawała się wzorem dla innych. Nie sposób przecenić jej wpływu na kulturę, sztukę i styl życia w Polsce. Agnieszka nie była tylko ikoną mody. Była przewodniczką, mentorką i inspiracją. Jej książki o zdrowym stylu życia, równowadze emocjonalnej i duchowym rozwoju docierały do tysięcy kobiet, które widziały w niej przykład odwagi, wytrwałości i konsekwencji w dążeniu do własnych marzeń. Dla wielu była kimś więcej niż celebrytką. Była nauczycielką życia, która pokazywała, że sukces zawodowy można łączyć z autentycznością i empatią. Warto również przypomnieć, że Agnieszka Maciąg była symbolem elegancji i klasy. Jej styl, obecność na wybiegach, w magazynach i w mediach społecznościowych sprawiały, że każdy ruch był obserwowany z podziwem i ciekawością. Jednak to, co wyróżniało ją najbardziej, to nie tylko wygląd zewnętrzny, ale wewnętrzna siła, pewność siebie i zdolność do dzielenia się doświadczeniem z innymi. To właśnie dzięki temu pozostawiła po sobie niezatarty ślad w sercach ludzi. Fani i współpracownicy Agnieszki wielokrotnie podkreślali jej niezwykłą osobowość. Wspominali jej życzliwość, gotowość do wsparcia, autentyczną pasję w każdym przedsięwzięciu oraz umiejętność wprowadzania pozytywnej energii tam, gdzie się pojawiała. Nawet po jej odejściu setki osób dzielą się wspomnieniami, zdjęciami i historiami, które pokazują, jak bardzo była kochana i podziwiana. Jej życie i działalność stały się inspiracją do refleksji nad własnym życiem, wartościami i sposobem, w jaki każdy z nas może wpływać na innych. Nie można zapomnieć także o ogromnym wpływie, jaki miała na polską branżę mody i sztuki. Jej osiągnięcia w latach dziewięćdziesiątych, kiedy błyszczała na międzynarodowych wybiegach, stały się punktem odniesienia dla kolejnych pokoleń modelek i twórców. Każdy jej sukces, każda sesja zdjęciowa czy występ filmowy były świadectwem determinacji, talentu i nieustannej pracy nad sobą. Agnieszka pokazała, że pasja połączona z dyscypliną może przynieść efekty przekraczające granice kraju, kultury i czasów. Wspominając jej życie, trudno nie odczuć głębokiej empatii dla osoby, która mimo światowego rozgłosu pozostawała niezwykle ludzka, wrażliwa i oddana bliskim. Jej przyjaciele, współpracownicy, fani i rodzina dzielili się historiami pełnymi miłości, wsparcia i wzajemnego zrozumienia, które pokazują, że Agnieszka Maciąg była kimś więcej niż ikoną.
Była częścią życia wielu ludzi. Dziś, kiedy wspominamy Agnieszkę, możemy nie tylko odczuwać żal po jej stracie, ale również celebrować jej życie i dorobek. To opowieść o kobiecie, która nie bała się wyzwań, która potrafiła łączyć świat mody z duchowym i emocjonalnym rozwojem, która inspirowała tysiące ludzi do odwagi i autentyczności. Jej wkład w kulturę, styl życia i sztukę pozostaje nieoceniony, a jej historia będzie inspirować kolejne pokolenia. Niech wspomnienie Agnieszki Maciąg stanie się dla nas okazją do refleksji nad tym, co w życiu jest najważniejsze. Pasja, autentyczność, empatia i odwaga, by podążać za własnymi marzeniami. Niech każdy, kto śledził jej karierę i życie, poczuje siłę jej przesłania i odnajdzie w nim inspirację do własnego rozwoju. Jeżeli jej historia poruszyła was tak samo jak nas, podzielcie się tym materiałem,